Na razie jest tam tylko ujęcie wody źródlanej uwielbianej przez okolicznych mieszkańców domostw i osiedli, lecz już niebawem na radlińskim Wypandowie powstanie tężnia solankowa. Co prawda uzdrowiska w Radlinie póki co nikt nie planuje, ale to chyba dobry pomysł. Kwitują rzecz całą mieszkańcy. Cisza, spokój i sporo zieleni. Z takim widokiem nikomu Radlin kojarzyć się nie może, ale już wkrótce obraz ten może się radykalnie zmienić.
Jest to jedyne w tej okolicy źródełko, z którego można pić czystą i chłodną, a co najważniejsze, naturalną wodę. Nie dziwi zatem, że jest to miejsce odwiedzane przez ludzi z okolicznych zabudowań, a także bloków. Pan Tadeusz napełnia 7 karnistrów, tylko dlatego, że woda ma świetny smak i nadaje się do gotowania i innych celów spożywczych.
No bo jest dobra. Lepsza niż ta kranowa.
Źródełko pozostanie tam, gdzie jest do tej pory, ale nowością będzie to, co znajdzie się w jego otoczeniu. Tężnia solankowa, rodem z miejscowości uzdrowiskowych, już w przyszłym roku zostanie oddana do użytku, jeśli oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Ma to być mniejsza wersja tych tężni, które znamy z miejscowości wypoczynkowych, jak często przywoływany w tym temacie Ciechocinek chociażby. No i pewną taką niespodziankę tutaj szykujemy dla mieszkańców w postaci samej formy tej tężni. To tego na razie zdradzać nie chcemy. Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży.
Ułożyć powinno się dobrze. Już teraz do źródełka ciągną spore tłumy. Kiedy w tym miejscu powstanie tężnia, ludzi będzie jeszcze więcej.
Słyszałem właśnie, że to ma powstać, ale kiedy to nie wiem.
Jaki pomysł, jak pan go ocenia?
No dobry byłby.
Pomysł dobry, ale trudny. Niewiele jest firm zainteresowanych tym przedsięwzięciem. Pierwszy przetarg zakończył się fiaskiem. Firmę co prawda zdołano wybrać, ale z powodu niedociągnięć konieczne było rozpisanie nowego.
Zależy nam jako miastu, żeby zajęła się tym profesjonalna firma, a nie podwykonawcy, których wyłoni już firma.
Sama konstrukcja będzie duża, 5 metrów wysokości i 15 szerokości. Jej cena wyniesie około 1 000 000 złotych. W pierwotnych planach razem z fontanną miał być prezentem dla mieszkańców z okazji 15-lecia miasta, lecz z powodu perturbacji w przetargu termin przesunął się o ponad rok.
Tężnia znajdzie się w takiej dzielnicy, umownej dzielnicy zwanej Wypandowem. Jest ulica Wypandów w Radlinie. Taki zielony skwer, który przeznaczony jest jakby właśnie pod rekreację. Tam ona będzie finalnie się znajdowała.
Tężnia solankowa czynna będzie od wiosny do jesieni.